Audio Jungle.
Uwaga, jesteśmy po dotarciu pierwszego zaworu. Zobaczcie, jaka jest tu powierzchnia. A jaka jest tu powierzchnia. Nie jest to jeszcze idealnie, można by to jeszcze poprawiać, ale po prostu nie chce mi się, nie mam czasu. Tak wygląda zawór. Widać ładną faskę elegancko w miejscu styku. A dlaczego nie chcę się bardziej z tym bawić? Bo nie ma tu jak złapać zaworu. Normalnie w samochodzie czy gdzieś jak mamy głowicę, łapiemy zawór z drugiej strony za trzonek. Nie wiem, nakładamy kawałek wężyka czy coś z drugiej strony we wkrętarkę i sobie obracamy elegancko. Dużo więcej obrotów robimy, dużo lepiej się dociera. A tu mamy kupę, bo zawór dochodzi tutaj dotąd. Nie ma jak go w ogóle złapać, trzeba by kupować ten specjalny zestaw na te przyssawki z drugiej strony, ale te zawory są małe, nie wiem, czy te przyssawki też by się łapały. Tutaj mam takie przyssawki, ale to próbowałem, cudowałem, ale to się odkleja po prostu. Generalnie myślę, że jak na taką chałupniczą robotę nie jest źle. Dotrę jeszcze ten ssący trochę, żeby się ładnie zaświecił i później biorę się za przehonowanie cylindra. O, tak wygląda docieranie ręczne. Tylko że tu sobie jednym palcem dociskam, a drugą ręką kręcę co jakiś czas, podnoszę, opuszczam i co jakiś czas też odpinam to, zmieniam położenie zaworu i znowu. No i dogrywam przehonowany cylinder. Nie będę go już tu bardziej męczył. On nie był w jakimś złym stanie. Nie wiem, czy będziecie widzieć, może spod zaświecę. Będzie widać, czy nie? O! Widać trochę tych. Widać takie ryski. Mnóstwo rysek. On ma lekkie wżery ten cylinder, ale mówię, no nie będę w niego inwestował, bo to staroć jest i już tak naprawdę ciężko dostać do tego części, tego Tecumseha. Nie jest to łatwo dostępne. Ale myślę, że skoro teraz tyle przepracował, to jeszcze długo popracuję. Zresztą tam, gdzie pracuję, nie ma dużo roboty. Teraz trzeba wszystko pomyć, wypłukać, wymyć, wydmuchać i można składać. Mała aktualizacja. Jak widzicie, zaczynamy już powoli składać. Zawory są już włożone, sprężyny założone, dotarte zawory. Teraz mamy nowy pierścień. Ale nie chcę złapać ostrości na niego.
Nowy pierścień jest ułożony tutaj tłokiem wewnątrz, bo jak pamiętacie, było ponad 1 mm na starym pierścieniu. No to bierzemy jeden i sprawdźmy. No jeden tutaj nie ma szans wejść nijak. Za dużo. Już tak wstępnie patrzyłem, tu jest tak około 0,6 mm. Około 0,6 mm, czyli zmniejszyła się luka na nim o tak ciasno dosyć wchodzi, o sorry, tak te 0,6 to tak wchodzi dosyć ciasnawo, no ale wchodzi o 0,63 już nie chce wejść. Zresztą pokażę. Czekajcie, bo jedną ręką to ciężko się operuje przy tych listeczkach. O, mamy 0,63 i 0,63 już nie wchodzi. O. I mała aktualizacja. Może nie, nawet nie taka mała, bo jak widać silnik złożony, zamknięty. Zarówno od góry, od boków. Uszczelniacze nowe. Tu świeca to tylko tak wkręcone, żeby tam po prostu się nic nie nasypało na tłok. No i teraz będziemy się brać za resztę. Założymy koło magnesowe, zakręcimy, a jeszcze zobaczymy, czy działa ładowanie. Mam zamiar tutaj, jak widzieliście, koło magnesowe jest z wieńcem i jest rozrusznik, wszystko działało, bo z samochodu zapalał. Tylko nie wiem, czy ładuje, bo tu nie było przy niej akumulatora. Nie wiem, czy nie przepaliło się uzwojenie od ładowania. To mnie ciekawi. Jak się nie przepaliło, to dokupię do tego akumulatorek, żeby rodzice po prostu mieli taki fajny komplecik. Podchodzi się bach za starter i pali, tak? Wiadomo, czas leci, latka płyną, nie chce się szarpać za sznurek albo się po prostu nie ma siły. <laughs> Tak, a propos jeszcze tutaj wkładania tłoka z pierścieniami. Jak nie możecie sobie poradzić, bo tu akurat pierścienie to naprawdę były pierścienie, nie tak jak w tych bryksikach, Że takie są cieniutkie te pierścionki. Tutaj te pierścienie naprawdę stawiają opór i to niezły. Dlatego użyłem czegoś takiego, żeby sobie włożyć ładnie po kolei każdy pierścień, znaczy pierwszy ten olejowy to nawet wziąłem trytytką, ścisnąłem, wsunąłem, przeciąłem trytytkę, a później dwa następne, czyli zgarniający i uszczelniający, to już tym ścisnąłem po prostu i wpadł elegancko, bez żadnego oporu. Tak dla ułatwienia, aby ktoś nie miał tego urządzonka do ściskania, bo nie każdy robi zawodowe remonty, albo ma od kogo pożyczyć. Albo nawet średnica może nie pasować, tak? Różne mogą być przypadki. No generalnie silnik jest złożony. Mała aktualizacja. Tu trochę mi tutaj sprężarka zagłusza, ale jak widzicie silnik zamontowany w imadle, tak żebym sobie mógł sobie tu obracać i montować. Rozrusznik zamontowany. Koło magnesowe zamontowane razem tutaj z cewką. To jest cewka od ładowania. O cholera. Cewka od ładowania, tam jest cewka zapłonowa, wiadomo. No i teraz będę montował tu powoli kolektory ssący wydechowy. No i to jak widać, no. Prace posuwałem się naprzód, teraz zawziąłem się za rozbieranie gaźnika. Nie wygląda to jakoś źle. Nalot jakiś tam straszny nie jest. Nie było syfu w tym gaźniku, paliwo nie było stare. Został taki śmieszny nalot, bo jak benzyna wyschnie, takie suche. No i dobra, biorę się, rozbiorę gaźnik, przedmucham, jak nie natrafię na jakieś ciekawostki, to nie będę tutaj nic szczególnie nagrywał. Po prostu to umyję, przemyję, wszystko przedmucham, przeczyszczę, składam, montuję, jeśli nie będzie gotowy i dalej będę informował. No jednak muszę trochę dograć. Zobaczcie, co się wysypało tutaj z tej dyszy po wykręceniu. O dziwo tutaj dziurki, tu wszystko jest przelot. Nie ma najmniejszego problemu, nie wiem, czy będzie widać, powinno być widać, o jest. Sorry, jakoś mi się ręce trzęsą, nie wiem. Za dużo kawy chyba. Tu jest przelot, wszystko było drożne, ale tam ze spodu tej dziury wysypało się takie cosik. Ewidentnie jakaś trawa, jakieś coś zassało przez filtr. Bo filtr widzieliście, w jakiej był kondycji. Mała aktualizacja, jeżeli chodzi o tą kosiareczkę. Cholera, nie chcę się przykleić.
Że aktualizacja mała. Zobaczcie, rozebrałem, zdjąłem plastik od napędu. Że jak już robię, to żeby tu posprawdzać. No i zobaczcie. Ta kosiarka, jak już mówiłem, ma tutaj regulację o tym, reguluje się prędkość jazdy. Tu mamy zając, tam u góry jest żółw. I co ciekawe, zaraz wam pokażę, co tu jest najciekawsze w tym wszystkim. Zobaczcie. Biorę tą wajchą. O, biorę tą wajchą do góry. Widzicie, przesuwa się tamto. A biorę na dół, to się cofa, nie? I teraz jakie to ma zadanie? Jak to reguluje w ogóle prędkość? Ano jest tutaj zrobiona przekładnia bezstopniowa, jak w jakimś skuterze. Tutaj macie koło i sprężynę. To koło rozsuwa się. To jest dosyć lekka sprężyna. O, patrzcie. Góra, dół. O, pasek wszedł. O, góra, dół. I pasek wchodzi do środka. Tym samym zmniejsza albo zwiększa prędkość przekazywaną na koła obrotową. Mała aktualizacja odnośnie tutaj całego wózka i podwozia. Silnik tam już mam w większości złożony. Zobaczcie, tu jest taki skomplikowany dosyć system. Tak sobie poukładam, że widzicie, jak zaciskania się po prostu kół zębatych na rolce, na wałku napędowym. To jest wałek napędowy, tam jest przekładnia. I on, wiadomo, jak to jest w kosiarkach jest tak, że napędza tylko w jedną stronę, w drugą stronę chodzi luźno, żeby można było skręcać kosiarką, nie? Taki ale mechanizm różnicowy, najprostszy na świecie. I tutaj nie ma takiego... Normalnie to jest taki... Normalnie to jest tak, ten wałek jest... Sorry. Normalnie to jest tak, ten wałek jest przewiercony, przez niego jest przełożony w tą stronę taki wałeczek. A to koło ma takie nacięcia, a tutaj nie, tu jest taki system wałeczków takich drobnych i takich jakichś półokrągłych. No wiem, będę to czyścił, to wam pokażę dokładnie. Ok, przekładnię mamy na stole, wyjęta, zdemontowana, sztywno chodzi. Powiem wam, że jak robicie taki gruby remont, to dobrze jest wyjąć takie rzeczy, choćby nawet dlatego, żeby tu wywalić stary smar <clears throat> i dać nowego. Pokażę wam jeszcze, jak Dobrze takie coś nasmarować, bo sam smar tutaj to według mnie jest trochę za mało. Bo już tam kilka takich przekładni rozbierałem, przy poprzednich kosiarce też. I widzę, że jak się daje sam smar, to niestety to się rozrzuca na ścianki i w ogóle nie smaruje. Dobra. I mała aktualizacja. Rozebrałem. Tutaj mamy wodzik od załączania napędu. I wiadomo, wodzik przesuwa się w tamtą stronę, czyli pcha ten pierścień. Zobaczcie, ten pierścień pcha o tam, o tak jak teraz. Teraz powiedzmy, że jest o tak, jest załączone. I jak to działa? Popatrzcie. To się obraca, no niby się obraca, ale tak naprawdę to sorry. Ten pierścień pchany jest w tamtym kierunku, teraz to jest tak jakby w pozycji załączonej, ale zobaczcie, to się niby kręci razem, ale ten pierścień lata sobie luźno na tym. Nie jest to na jakiejś wielofrezie ani niczym takim. I zobaczcie. A cofnę, a koła to jest tylko to. O, to <laughs> jedna taka wypustka. Jedna na całym obwodzie. A tu mamy przekładnię zmniejszającą obroty. Jak widać, tam jest ślimakowa przekładnia zapewne. Wyleję olej, to zobaczymy. I na obwodzie tego, o tego, no ja wiem, tego pierścienia, nie pierścienia, tylko tej tulei, o, tej tulei też jest taka jedna wypustka. Widzicie? A znowuż o tu, na tym jest taki bolec. I patrzcie, jak przesuwamy pierścieniem, on wchodzi między te dwie wypustki i teraz jest załączony napęd. O, trochę się wysuwa, no wiadomo, nie ma wodzika, to nic tego nie trzyma, ale o, widzicie? I zaczyna się kręcić. Śmieszny taki trochę ten mechanizm, wydaje się trochę taki delikatny, no ale że te takie tylko wypustki to napędzają. No ale wiadomo, przy kołach też jest, znowu są zwolnice zmniejszające obroty, także no powiedzmy, że to jakoś tutaj super nie jest obciążone, ale wiadomo, przy naciskaniu zawsze są szarpnięcia. Dziwne trochę rozwiązanie, trochę takie wydaje się słabe, no ale skoro tyle lat działa, to chyba działa. No i ma aktualizacja już po wyczyszczeniu, jak widzicie, czyściutko, nie było tu prawie w ogóle szlamu, żadnego jakichś takich rzeczy. Wszystko tu ładnie, elegancko chodzi. Także zalewam to olejem, składam, wyczyszczę jeszcze tylko tę powierzchnię, uszczelkę odtłuszczę.
Złożę, dam trochę tawotu przy składaniu, żeby ładnie uszczelniło. Mała znów aktualizacja odnośnie tego napędu. Jak widać, już jest nowa mieszanina, nowy ala olej zalany, a jest to mieszanina oleju z tawotem. No, tak jak widać, tylko ja tego za dużo zrobiłem, kurczę. Mógłbym tego dużo mniej zrobić. No i widać, o, tawot to by normalnie wyrobiły się w nim takie, no tam gdzie coś pracuje, tam ten tawot się by po prostu wyrobił i reszta zostałaby na ściankach, a tutaj to widzicie. To wszystko ładnie pracuje, zobaczcie. Przelewa się z jednej strony na drugą. Jest po prostu ruchome, będzie się oklejało na tych elementach. Po jakimś czasie będzie wyglądało jak ten stary olej, bo się przepracuje, przerobi, przemieli. To mamy właściwie gotowe, zamykamy pokrywę, składamy i trzeba powoli już to zacząć kompletować i odpalać. I taka mała ciekawostka. Takie coś wyjąłem z koła i tam z innych elementów starego smaru, ale zobaczcie. Kosiarka, nie wiem z którego roku, ale stara. Może początek 2000, coś takiego. I zobaczcie, nie ma ani jednego łożyska w tej kosiarce. Wszystko jest na takich tulejkach ślizgowych, chyba mosiężnych. Wszystko, wszystkie koła, te zębatki, wszystko tutaj jest na takich tulejkach. Nie ma ani jednego łożyska. Taka ciekawostka. Znów ma aktualizacja kosiareczki. Jak widać, już silnik na miejscu. Prawie że złożona. Olej zalany, paliwo zalane. Patrzyłem, na świecy jest iskra. Także wszystko wygląda dobrze. No cóż, spróbujemy to zapalić i zobaczymy, co tu będzie się działo, tak? Będziemy robić test ciśnienia sprężenia. Jak widać, urządzenie podłączone. Bierzemy się do testu.
Zrobiłem test z taką końcówką, tylko przy pomocy kogoś. I zobaczcie, ile wydmuchało. Prawie 8 barów. Prawie 8 barów i to też podejrzewam, że jest taki leciutko zaniżony, bo ta rurka też w środku, ona jest krótsza niż ten wężyk, ale jest też pusta. Więc tu też jest jakieś małe przekłamanie. Podejrzewam, że powinno być lekko ponad 8 barów. No ale tak niecałe 6, a tak prawie 8, więc 2 bary różnicy około. Widzicie już jakie są różnice po prostu przy mierzeniu takimi urządzeniami, gdzie czujnik nie jest tu na końcu, tylko tu. I wtedy doliczać trzeba długość tych rurek wszystkich, które montujemy. Przed remontem na długiej gumowej rurce było 3,5, a na tej końcówce było 4,5, więc no, dwukrotnie się wszystko poprawiło, więc remont chyba udany jak na razie. Zobaczymy. Mi się podoba. No, to tu trzeba przyznać, że mocy to w tej kosiarce jest od groma. Ten nak, którego ja mam, to no nie umywa się do tej kosiarki. Ta kosiarka nie staje w żadnej trawie. W żadnej. Jest trochę archaiczna, wiadomo, ta regulacja tych kółek jest słaba, bo to trzeba każde kółko osobno, to jest słabe, ale ten silnik stąd wyjąć, zamontować na nowszej platformie, nowszym podwoziu, to nie do zarżnięcia i znaczy nie do zatrzymania może, nie zarżnąć można wszystko, ale nie do zatrzymania jest ten silnik. Mała aktualizacja tematu kosiarki. Zobaczcie, olej po zlaniu. Zobaczcie, jak się mieni. Skosiłem jedną łączkę, zagrzał się mocno i mówię, zleję, bo tylko że źle zrobiłem, ta bańka trochę była na spodzie brudna i ona się bardzo ubrudził. Był troszeczkę czyściejszy, ale nie dużo, ale troszeczkę, ale zobaczcie, jak się mieni. Po remoncie silnika generalnym, gdzie było honowanie cylindra, wymiana pierścieni, trochę musi popracować, trzeba zlać olej, bo zobaczcie, co się dzieje. Jakbyśmy tym takim olejem pracowali na przykład cały sezon, to ten remont nic by nie dał. A tak to wymieniłem olej. Muszę jeszcze tu popatrzeć, jak zmniejszyć obroty, bo ona ma strasznie duże obroty, ta kosiarka. I myślę, że jeszcze trochę pożyje.
No więc jesteśmy z drugiej strony silnika. Jak widzicie, to jest odśrodkowy regulator obrotów. Widzę, że popełniłem mały błąd. Powinienem był go wyjąć ale nie miałem takiej gumki uszczelniacza tutaj. Delikatniutko się tu poci. Tak to wygląda wszystko nieźle. Dobra, ale do brzegu. Tam macie o, sorry. O. Tam macie u góry jeden drucik zahaczony, on reguluje bezpośrednio przepustnicą, a ten drucik podpięty jest do tego wahadła od co dodajemy gazu. Bo tu jest to wszystko niezależne, to jakby to reguluje bezpośrednio przepustnicą. Zobaczcie, ruszam przepustnicą, a to jest podpięte do tego wahadełka, tylko że z drugiej strony gaźnika, którym jak pociągamy tam na panelu, to to się przekręca i napina tą sprężynę. Ta sprężyna dąży do tego, żeby dopchać w tą stronę to, żeby to jakby zwiększało obroty, a znowu regulator odśrodkowy dąży do tego, żeby pchać to w tamtym kierunku. I to się wszystko ustala na jakiejś pozycji, tak? Jak zaczyna silnik przygasać, zmniejszenie obrotów regulatora odśrodkowego wewnątrz silnika powoduje to, że ta dźwignia idzie w tamtą stronę, czyli dodaje sobie automatycznie gazu kosiarka wtedy. Gdy wróci na odpowiednie obroty, regulator się podniesie i wyrówna, zmniejszą się obroty. I tak to działa. I teraz to powinno być gdzieś na środku, tamta u samej góry, a regulator można tu odkręcić. Ta śruba ma odwrotny gwint, że zakręca się ją w tą stronę, a odkręca w tą stronę. I ona ma mieć prawie 90 stopni tutaj, bo to tu jest ośka regulatora obrotów, a tu jest przełożenie i tu powinno być 90 stopni. Prawie. Jak jest to mniej, to będzie miał bardzo duże obroty, kosiarka będzie miała bardzo duże obroty. No i tak się to reguluje. No i to już chyba ostatnia aktualizacja z tematu tej kosiareczki Sabo z silnikiem Tecumseha. Tak trochę w partyzanckich warunkach między samochodami. Ale jutro już oddaję, więc nie byłoby kiedy nagrać takiego podsumowania tej całej naprawy. Naprawę uznaję czyli na razie za udaną. Niestety nie miałem okazji nią zbyt długo pokosić. Nie wiem, czy będzie brała ten olej, czy nie będzie brała oleju. Wydaje mi się, że po zmniejszeniu tych obrotów, tak jak Wam tam pokazałem po wyregulowaniu tego, przy takim drugim koszeniu podwórka, drugiej części podwórka, tak jakby nie wzięła, albo tam wzięła nieznacznie olej. Bo przy tym pierwszym koszeniu, gdzie takie miała dosyć wysokie obroty, no to tam Troszkę tego oleju chyba łyknęła, ale zresztą wtedy było takie ostre docieranie, bo widzieliście ten olej tam na przebitce, że był taki olej mieniący się mocno, czyli tam się to wszystko docierało. Teraz ten olej jest po tym drugim koszeniu o połowę czystszy. No i już tak zostawię, niech go tak dojeżdżam do końca sezonu na tym oleju, potem się zmieni na nowy sezon. Na razie się z niej nie leje, nigdzie nic nie cieknie. Podregulowałem te obroty jeszcze. No zobaczymy. Zobaczymy co to, ile to będzie chodziło, ile wytrzyma ta kosiarka. Będę tam pytał, czy bierze olej, czy nie bierze rodziców, tam gdzie idzie pracować. Zobaczymy. No myślę, że tutaj też o tym, że ten remont w miarę udany pokazało tutaj ciśnienie sprężania. Wzrosło dwukrotnie. Martwią mnie tylko te wżery tam w cylindrze, że on przez nie może troszeczkę brać olej. Ale to myślę, że nie będzie może na takim poziomie, na jakim to było. Troszkę może będzie brała. Ale remont zrobiony był tak, jak tam wam mówiłem, tak trochę budżetowo. Nie wymieniałem niektórych rzeczy, bo może się i nie opłaca przy tego typu konstrukcji. No ale tak jak mówiłem, mocy to ona ma bardzo dużo, więc bardzo fajna kosiarka, żeby tylko jeszcze tutaj ta regulacja wysokości była w nowocześniejszym stylu, to naprawdę byłaby spoko. Następny filmik będzie prawdopodobnie z takiego małego serwisu tej kosiarki NAK. To chyba tyle. Jak się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Siema.